Ogólnie wiem, że teraz miała być miniseria o koloniach, ale myślę, że drobna przerwa nikomu nie zaszkodzi, bo mi się przypomniało, że kocham paintballa. Może nie jest to tak wielka miłość jak do zielonego Liptona, no ale ujdzie w tłumie. Więc pierwszy raz moje zamiłowanie tym sportem pojawiło się na koloniach, jak miałem około tam siedem lat. Tak bardzo chciałem przechytrzyć oponentów z przeciwnej drużyny, wchodząc w pole do paintballa naokoło, że przez przypadek wyszedłem poza teren gry. No i taki siedmioletni ja zobaczył jakieś osoby siedzące na pieńku, no i bez zastanowienia na nie wyskoczył i celując w tył głowy zaczął strzelać. Jak się później okazało, nie byli to ani uczestnicy gry, ani nawet kolonii, a jedynie jakieś losowe ziomki. Tak więc jak niektóre miłości rodzą się w bólach, tak moja powstała po dokonaniu zbrodni katyńskiej na niewinnych cywilach. Ale jak już podrosłem, to postanowiłem, że zabiorę moich chłopców na paintballa. Kupiliśmy sobie grę flagi, czyli że albo musisz wyeliminować przeciwną drużynę, albo dotknąć jej flagi. Nie sądziłem, że paintball jest taki drogi. Zaczęło się od tego, że organizator imprezy powiedział nam, że ogólnie to gra się na ochraniacze, ale że on nie ma, więc założymy takie śmieszne kostiumy. I dostaliśmy takie grube, jednoczęściowe kostiumy, takie podobne do tych, co się używa do trenowania tych psów policyjnych albo wojskowych. A było wtedy lato, trzydzieści stopni na zewnątrz. Niektórzy z nas to byli tak spoceni, że ledwo te pistolet na kulki w rękach potrafili trzymać, bo takim się ślizgał. No ale się ubraliśmy, poszliśmy na ten tor do paintballa. No i organizator mówi, że żeby nikt się nie bał dostać z kulki, bo ból jest porównywalny tak, jakby ktoś w ciebie z pełnej pizdy śliwką rzucił, to zagramy sobie w muszkieterów. Polegało to na tym, że się ustawiliśmy w dwóch rzędach naprzeciwko siebie. Każdy miał wycelować w jeden cel, a następnie oddać jeden strzał. Co ciekawe, jedyną osobą, która odpadła w tej grze, był Ćpunek, który dostał siedem strzałów, cztery z przeciwnej drużyny i trzy ze swojej. Za to swoją kulką nie trafił. Wąsatemu z kolei tak się spodobało strzelanie do Ćpunka, że podczas tłumaczenia zasad co jakiś czas strzelał mu po nogach. No i podzieliliśmy się na dwie drużyny. Ja, Byb, Wąsaty i Bober kontra Wajcha, Ćpunek, Turek i Proksu. Przyznam wam, że się mega zaskoczyłem, bo nie sądziłem, że aż tak chłopaki się wczują. Zachowywali się jak weterani wojenni z P T S D. Wąsaty w pierwszej rundzie postrzelił Ćpunka w głowę, a gdy tamten podniósł ręce, by się poddać, ten podbiegł do niego i zaczął strzelać do niego z bliska. Trafił mu w żołądek i się Ćpunek pożygał. Proksu z kolei wykorzystał inną taktykę. Uznał, że jako ekipowa Sigma nikt nie odważy się do niego strzelić, bo każdy się boi konsekwencji, jakie by mogły go za to spotkać, więc bez żadnej osłony, pewnym powolnym krokiem zmierzał w stronę Bybunia. Przyznaję, taktyka zadziałała, bo Bybuń był tak zszokowany, że po prostu dostał strzała i się poskładał, ale Bober siedzący obok krzyknął tylko: Patera, robię czołg! Wziął pistolet Bybunia i na dwa pistolety zaczął strzelać w Proksa. Ekipowa Sigma podobno dostała takiej kontuzji, że nie mógł grać dalej, więc sobie siedział do końca gry na uboczu. W drugiej rundzie Wajcha stwierdził, że zostanie snajperem i wspiął się na taką wieżyczkę z palet, ale ona pod jego ciężarem pękła i się zawaliła. Chłop się z trzech metrów zjebał na głupi ryj, a Bybuń widząc to nie miał żadnych skrupułów moralnych, po prostu podszedł do niego i mu strzelił w pysk. Za to Ćpunkowi odpalił się berserker. Był tak zły na wąsatego, że jak tylko zobaczył, że się chowa w takim ala bunkrze, to wziął Turka za szmaty, używając go jako żywej tarczy, Zaczął szarżować na wąsatego, eliminując go, co oczywiście go nie powstrzymało przed oddaniem dwóch pośmiertnych strzałów w tył głowy ćpunka. Ale trzeba przyznać, że pomimo braku jednego gracza, druga drużyna wygrała ten mecz. Finałowa runda z kolei wyglądała tak, że ćpunek z wąsatym po prostu stali na uboczu i strzelali się z bliska po mordach. Bober pomylił skradającego się bybunia z przeciwnikiem i go rozstrzelał, krzycząc przy tym "MAM jednego!", co sprawiło, że sam został postrzelony, więc zostałem sam na dwóch i wiecie, chciałem ich na mózg porobić, więc jak za dzieciaka zacząłem obchodzić przeciwników, jednak tym razem uważając, by nie wyjść za teren areny, i zauważyłem, że się we dwójkę za jedną ścianką chowają. Wyszedłem im na plecy i drąc się jak najgłośniej zacząłem strzelać w nich na oślep. I tak się przestraszyli, że też zaczęli strzelać na oślep. Problem był w tym, że ich lufy były na wysokości mojej butli od Liptona, więc pomimo, że w finałowym meczu zdobyłem dwa fragi, to i tak zostałem wykastrowany dwoma magazynkami. No ale jako dżentelmeni uznaliśmy, że jest remis. No i schodząc z boiska widzieliśmy tylko, jak Prox do nas macha flagą i drze się, że to była jego taktyka, że on udawał kontuzję, żeby nas sprytem porobić i nam flagę zdobyć, jak nikt nie będzie patrzył. Organizator powiedział, że większej patologii nie widział i że pierwszy raz w swoim życiu widział, jak chłop rezygnuje na swoje życzenie z całej gry po to, by wejść na ostatnie dwie minuty na boisko i zajebać flagę przeciwnikom. No a Wajcha w dodatku musiał dopłacić pięćset złotych za zniszczoną wieżę. Jeżeli historia wam się spodobała, możecie zostawić łapkę w górę, subika, będzie mi bardzo miło. Zapraszam też na naszego Discorda. Weszła w ogóle teraz jakaś nowa funkcja, że możecie filmik podbić. To by też było super, jakbyście to zrobili. No i zachęcam was do opowiadania swoich historii w komentarzach. Czy lubicie paintballa? No to co? Miłego dzionka, smacznego liptonka, buziaczki, papa.